Halo, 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 hej, witajcie. Dzisiaj wam pokażę, w jaki sposób sobie szybko uzupełnić hangar. Jako że jest premia, no to przy okazji też można się zająć właśnie hangarem. Tak, dziwne jest to, że właśnie gada się o hangarze jako już teraz czymś fajnym niż mniej fajnym. Mianowicie musimy sobie zbierać jednego towaru. Najlepiej mieć, jeżeli robimy to solo, robić jedne z tych trzech. Albo bardziej zbierać po 2T, 2T. I zbieramy sobie do 25 chemikalia, tak samo jak na przykład do 25 narkotyki. A potem to sobie sprzedamy na premii. Na premii, czyli na przykład w tym momencie, bo też no to jest premia razy 2. Ale pierw trzeba zbierać, żeby tutaj było 25, żeby aktywować sobie premię. Pozostałych innych są innego rodzaju premie przy innych ilościach, ale tak, wybieramy sobie chemikalia i zawsze wybieramy sobie misję z transportem lądowym. Ale zanim oczywiście weźmiemy sobie misję z transportem lądowym, ważne jest to, żeby sobie robić to techniką tak zwaną job warpsową, czyli wciągamy sobie telefon, włączamy sobie losową akcję, wchodzimy znowu tu. W ten sposób mamy włączonego już job warpsa. Będziemy mogli się teleportować po prostu po mapie. Sobie wtedy siadamy, sobie klikamy, żeby skorzystać z kompa, kradnij, chemikalia, transport lądowy, no i nam się tam ładuje. A potwierdzenie tego, to za mną widzicie, jest po prostu jedna z misji, że się pojawiła. I mamy tak, dostać się na miejsce transakcji. Prawdopodobnie to będzie z tirem. Możemy sobie już na zapas go wezwać, nie? Jak tu widzicie, nawet jest, żeby dać naczepę. Patrzcie, tutaj sobie zwrócimy pojazd, weźmiemy pojazd specjalny, jakim jest Phantom Wedge. Mamy sobie Phantom Wedge'a, gdzieś tam nam zrespi, a my przez ten czas przetepamy się. Jako że mam tutaj już ustawione takie tylko konkretne, żeby się pojawiłem, żeby nie miał tak zaśmieconej mapy, to tepniemy się najbliżej, jak się tylko będzie dało, czyli to miejsce. Oczywiście wiadomo, najlepiej jest sobie włączyć wszystkie te możliwe, jakie są. Wtedy będziemy mieli bardzo blisko teleporty. Ja parę mogę włączyć, żeby potem sobie nie pomylić, bo mówię, niektóre są bardzo konkretne, żebym sobie nie pomylił. Po prostu wchodzimy sobie w menu interakcji, opcje znaczników, akcje i włączę sobie wszystkie wyścigi. Myślę, że jak będę miał wszystkie wyścigi na mapie, to trochę bardziej mi to uzupełni, to jak tutaj mamy jakieś... Więc nawet tam się może przetepamy. Jakiś bardzo blisko jest, widzicie, wyścig. Się tam można przetepać. Możemy, widzimy Phantom Wedge'a i jedziemy tam. Nawet na wstecznym, tutaj w okolicy naczepę. Tutaj jej nie widzę. Gdzie macie naczepę? Proszę ją pokazać. Mają tu wszystko, ale... O, tam jest naczepę. Tam się schowała. Pyk. Slajdem. Ale teraz odsuńmy się, żeby przez przypadek nie paść. I widzicie, to jest, żeby dostarczyć sobie chemikalia do hangaru. Ja już tutaj mam od razu już przygotowane, fajne, więc robimy pyk i teleportujemy z naszym ładunkiem. Nie trzeba nic jechać, praktycznie tutaj mamy Job Warpsa zrobionego bezpośrednio. Też będzie oczywiście link do niego. Widzicie, patrzcie. Się pojawiam bardzo blisko hangaru, razem z ładunkiem. Robimy po prostu nawrót. Dałoby tą misję się pewno zrobić nawet w 2 minuty, tak strzelam.
Co do środka, jeżeli chodzi tutaj o tego tutaj gościa, czyli do Roostera Macroa, ja bym z niego nie korzystał z jednego konkretnego powodu, jeżeli tak zbieramy towar na tej premii. Dlaczego? Poza premią on byłby sensowny, ale podczas premii, kiedy robimy ten hangar, nie ma to sensu. Dlaczego? Bo tam u góry widzieliście, miałem taki towar, ładunki zwierzęce i on po prostu przynosi losowy towar do maksymalnie 2 sztuk. Co za tym idzie, no może przynieść mi cokolwiek i to trochę zepsuje wtedy sprzedaż, bo mogę mieć maksymalnie 50 towaru i to nie 50 towaru jednego, tylko razem, łącznie. Łącznie mogę mieć tylko i wyłącznie 50 towarów, więc będę potem musiał tam to sprzedać. Ale teraz jak widzicie, chemikalia mam na cooldownie. Muszę teraz sobie odczekać czas, żeby znowu zabrać kolejny ładunek. Przez to, że jest na cooldownie, no muszę wziąć sobie następną misję, dlatego teraz będziemy właśnie kradli narkotyki. Znowu transport lądowy, ale przed tym oczywiście to trzeba, mówię, to trzeba za każdym razem robić. Powtarzamy sobie po prostu schemat z Job Warpsem, żeby był. Bez Job Warpsu też oczywiście można to robić, jednakże tym sposobem będzie o wiele szybciej. Znacznie niż gdybyśmy mieli to zasuwać bez. Ale zawsze oczywiście robimy to na sposobie lądowym. Job Warpsami, jeżeli chcemy sobie to jakoś to przyspieszyć. Widzicie, mamy teraz do Richmond się dostać. Richmond jest o tutaj. Nie wiem, może jest na przykład to samo, może nie, ale widzicie, przez to, że mam pełno tych robót, mogę się szybko tam przenieść bezpośrednio w tym rejonie. Możemy ładnie sobie zobaczyć, jak to będzie po prostu wszystko tam wyglądało. Czy będzie fajnie, czy nie będzie fajnie. Gdzie tam chcą, żebym ukradł nawet L35, żeby tam ładnie wskoczyć do tego, do hangaru i ukraść ładunek. Ale ja mówię, ja się przejadę tym, bo nie wiem szczerze, co to jest za misja. Może znowu z naczepą. Raczej wątpię, bo tutaj trochę ciężej będzie wyjechać z naczepą. Ale jakby była misja z naczepą, to patrzcie, w 2 minuty bym ogarnął całą misję, nie, z tą techniką. Uda się w tamten obszar, żeby odnaleźć generator. Jak widzicie, to nawet jest jeszcze kamera. No generator zgaduję, że będzie z tyłu, nie? Niż generator. Tak mogę go walić? Mogę go też powalić. Otwierasz drzwi garażowe. To za wejście, kurde, po jakichś dachach. I tu mamy paczuszkę. Jak mamy taką paczkę, nie możemy się z nią bezpośrednio przenieść, tylko jeżeli coś jest w pojeździe, możemy przenosić. Tak musimy się dostać, nazwijmy, o własnych nogach do hangaru. Albo z użyciem na przykład jakiegoś opresora, czy coś. O, kurde, tam siebie troluję. W sumie w zasadzie to trzeba to zrobić, czyli wtedy wchodzimy sobie w pojazdy, bądź pojazd osobisty do garażu, duże pojazdy, terabajt, o, wezwij opresora MK2. Dobra, ciekawe, że mnie zdążą walnąć, zanim zdążę uciec. Dobra, jednak nie zdążyli. No i lecimy sobie do hangaru. Mimo wszystko, nawet gdybym nie miał tych job warpsów, czyli może tak jak niektórzy z was by to robili, to i tak ogarniecie te misje lądowe w przeciągu 5 minut. Co prawda zebranie całego hangaru trochę może zająć, ale mówię, to może nie wiem, może na jutro, pojutrze spróbuję zebrać cały hangar. Zobaczymy, jak długo się będzie go zbierało. Ale trzeba przyznać, że te nowe misje lądowe, co się pojawiły, są o wiele, wiele lepsze niż te, co były poprzednio, bo co prawda hangar trochę przeszedł buffa w postaci hajsu, który w sumie no nic nie zmienił, bo nie było to problemem w hangarze, tylko bardziej, znaczy też było problemem, ale mniejszym w Poważniejszym były misje. W sumie wszystkie misje, misje sprzedaży, tak w zasadzie wszystkiego były problemem misje. I dostarczamy sobie tą paczuszkę. Tamta paczuszka nam się już zrobiła, bo 3 minuty minęły. Hangar jest takim biznesem, że im więcej osób w nim jest nami, tym więcej paczek będzie do odebrania. Nawet jeżeli byśmy brali tira, jak wtedy nam się zrespił tir, mielibyśmy więcej paczek to po prostu do wyboru. Dobra, znowu sobie siadamy i znowu kradniemy paczuszkę. Teraz znowu bierzemy chemikalia. Transport lądowy, oj kurde, nie ustawiłem job warpsa. To jest prawdopodobnie z naczepą, także zobaczymy lokalizację naczep. No także to akurat bym zrobił na przykład 2 minuty, gdybym miał, albo nawet szybciej. Także zobaczmy, ile mi to zajmie bez tego job warpsa, taką techniką. Wiadomo, no każdy z was musi przynajmniej posiadać jakiś pojazd, żeby szybko się dostać, nie tak jak ja teraz jadę opresorem. Jeżeli ktoś z was nie ma po prostu opresora, no będzie trochę gorzej, będzie problem. Zresztą jeżeli chodzi o te paczki, to w sumie no jest tak, że tutaj w sumie tych paczkach nie ma takiej, że które się tak zbytnio, aż tak bardzo nie opłaca robić, bo to zależy zawsze od ilości, bo bonusy są inaczej porozkładane. Nie wiem, jak odszukam tabelkę, to wam tutaj w sumie rzucę na temat tych wszystkich bonusów. No to mówię, to zawsze zależy od ilości, nie? Ile czego mamy, nie? Wtedy mamy po prostu konkretny bonus. Prawda, sprzedawać razem akurat klikając sprzedaj wszystko się zbytnio nie opłaca, jeżeli już mamy gdziekolwiek bonus zrobiony. Ale patrzcie, mimo bez job warpsów dotarłem tutaj w minutę 20, nie? Teraz damy sobie zwróć pojazd. Wezwij niestandardowy pojazd. Bierzemy Phantom Wedge'a. Respi się już za mną. Nie wiem, myślę, że do 5 minut ja to zdążę na pewno przejechać. A zaraz zobaczymy gdzieś. O, to już widzę, naczepę się zrespiła. Zaraz obok. Słuchajcie, bierzemy chemikalia i odjeżdżamy. Tylko wiadomo, ja tam mam już wiele rzeczy pokupowanych, których, no mówię, większość z was już może nie mieć. Parę takich pojazdów. Ty, dosłownie 5 minut przejechałem, a tam walnąłem się na samym końcu bramkę, także nazwijmy, że można by podciągnąć, że ja w 5 minut to ogarnąłem nawet bez techniki job warpsowej, a wtedy to bym na pewno ograł, może mówię, do 2 minut. Jak widać, naprawdę bardzo szybko. Zwłaszcza, że jeszcze mówię, każda paczuszka jest warta 30k, teraz na premii razy 2 to 60k za każdą paczuszkę. Potem będzie ona na premii. Hangar nawet solo na premii w tym momencie to już jest coś fajnego. Dobrze by było, żeby zrobili w każdym biznesie jakieś właśnie zmiany w tych albo mówię, misjach sprzedaży, albo w samych misjach, żeby pozyskać takie paczki. Chociaż w sumie drugą tylko taką rzeczą jest jeszcze już nie hangar, a paczki w zasadzie same w sobie. Dobra, to zobaczmy. Tu transport lądowy, pyk, pyk. No teraz daleko strasznie się wylosowało. Teleporcik. Zgaduję, że na to będzie skrzynka, nie? No mówię, tych misji lądowych mówię jest tylko 4, także no jest duża, duża szansa, że będzie się w kółko to samo pokazywało. O, to jest chyba najgorsza misja, jaka mogła się wylosować. Będę wam ją pokażę, jak ona się prezentuje, bo to mówię, to jest chyba najgorsza, jaka mogła być kompletnie. Dobra, widzicie, to mamy budowników, tu popiszmy się swoim skillsem, ale patrzcie, potrafią kucać. One nawet mnie nie trafili ani razu. Użyj wyłącznika, że pyk. Damy sobie ładunek. Teraz tutaj wchodzimy do Avisa. Co to jest? To ostrzał. Ponton wyczyszczony do Avisy. Tutaj nawet widzicie, mamy już instrukcję, żeby to zabrać przodem.
Jeszcze trochę. Teraz do góry. W tamtą stronę mam jechać. Tam jest brzeg. Ja tu brzegu nie widzę, ale mówią, że tu jest brzeg. Ciężarówka co prawda jest. No bo jest. I tutaj taka sztuczka od razu. Możemy sobie wezwać swój pojazd osobisty, czyli w tym wypadku będzie to oczywiście opresor. Nie możemy przenieść się z tą ciężarówką, więc użycie Job Warpsa tutaj nie pomoże. Jednakże jest taka stara, dobra sztuczka, znaczy taka sztuczka, która pozwala nam rozwalić po prostu ten ładunek. Możemy po prostu powalić sobie w tę ciężarówkę. Potem nam wypada skrzynka, którą już możemy zabrać po prostu w swoim opresorze. Przelecieć szybciej niż jechać tym mule, bo 10 km mule trochę by nam zajęło. Opresorem w linii prostej też troszeczkę zajmie, ale o wiele szybciej niż gdybyś miał jechać mule. No trochę zajęła 8 minut. W sumie dosyć dużo. Bez Job Warpsa pewno z 10, więc akurat ta misja jest najgorsza z tych wszystkich czterech, jakie mogą się pojawić. W sumie co do też zmian, doszły też misje sprzedaży. Mianowicie mogę kliknąć tutaj sprzedaj, jak widzicie, jest transport lądowy. I co ciekawe, w tych misjach na transporcie lądowy też jest jeden pojazd. W sumie pojazdów jest tyle, ile masz osób, więc misje sprzedaży w hangarze też przyszły zmiany i można sprzedawać samemu wszystko. I to pełen nawet magazyn. Czyli jak macie na przykład takich 50 chemikaliów, możecie je sprzedać sami w jednym pojeździe. Tych misji sprzedaży chyba jest z 3, ale wszystkie są proste. Tak znowu bierzecie tak w kółko i w kółko bierzecie jeden, drugi towar. Nic się nie zmienia kompletnie. Patrzcie, znowu udaj się na miejsce katastrofy. No już jak ktoś widział po tym punkcie, to już pewno będzie z tym Phantom Wedge'em. Przynajmniej strzelam, ale zaraz zobaczymy. Przenieśmy się tam po prostu, szybciej żeby było. No, to jest znowu misja, żeby odnaleźć naczepę. Także tutaj prosta sprawa się wylosowała. Trzeba wszystko zwrócić i zamówić. No to dobrze myślałem. Ale akurat misja z Phantom Wedge'em jest najprostsza ze wszystkich, no bo mówię, mając technikę job warpsową albo nawet i bez niej, naprawdę bardzo szybko się robi tę misję, bo najszybciej ze wszystkich. A z Job Warpsem tylko jeszcze szybciej. Szybko, łatwo, mówię, byłoby jeszcze więcej osób, nawet by się tą misję robiło jeszcze szybciej, bo by się po 4 ładunki dostarczało. Może to jest jakiś sposób? Słuchajcie, przyjdę na publika, bo zapraszam jakichś randomowych ludzi sobie do organizacji. W ten sposób zwiększę sobie ładunki, może to pomoże. No i dobra, jestem na jakimś publiku, 27 osób. No to zaprośmy jakichś randomów. Teraz zaczekamy, tylko niech tutaj mi się włączy, że już jestem prezesem. Ładować i wszystko. No i dobra, patrzcie, mamy tu zatrudnij partnerów. Ciekawe, ile osób przyjmie. Zapraszam wszystkich do organizacji. Oferuję to, że możemy cokolwiek dostać. O, patrzcie, kogoś już mamy. Patrzcie, kolejny. Już mamy dwie osoby w organizacji. Patrzcie, mamy 3 osoby w organizacji. <laughs> I co teraz robimy? Patrzcie. Odpalamy misję, no co? Niech widzą, że kurde, ważne się tu dzieje. Kradnij. O nie, ty, na cooldownie są ładunki. Musicie zaczekać, ludzie. Że mam 3, no to weźmiemy te. Trochę zaczekać. Nie wychodźcie z organizacji, nie wychodźcie. Nie, wyszedł gościu. Nie, tak się nie robi. Dobra, zaprośmy ich jeszcze raz. Miałeś, gościu, być i mi tu pomóc. Patrzcie, jeden gościu zadowolony, nie? Proszę przyjmować ofertę do bardzo dobrego miejsca. Rywalom nawet wyślemy.
Wszystkim, komu się da. Dobra, bierzemy i transport lądowy. Dobra, uda się do Richmond. O, patrzcie, mamy trzy. Nie, dwa ładunki. Słyszałem, że są trzy. Tam gościu niech sobie przeleci. I patrzcie, też taki sposób możemy, kurde, wziąć i wykorzystać jakiś tam na sesji, jak widzicie. Są bardzo chętni do pomocy, jeszcze nie wiedzą, że działają w słusznej wierze. Dobra, ja już biorę paczuszkę i odlatuję. I patrzcie, teraz ten gościu też weźmie paczuszkę <laughs> i odleci. No, i wiecie, i tak to ja rozumiem robić paczki, nie? Widzicie, przychodzi jakiś gość i wam pomaga w biznesie. Ale to jest, mówię, to jest taka kategoria, nazwijmy, że kategoria bardzo w no wiesz, no bo to jest bardziej pomoc tylko do mnie, bo my już mu nie pomożemy, nie? I aż wywaliło mi sesję. No nie, wywaliło mi po prostu internet. Nie udało się znaleźć usługi, utracono połączenie, wszystko wyrzuciło. Dziękuję, do widzenia, nie? Zamykanie sesji. No cóż, gra widziała, że jestem bardzo złą osobą i tak się nie robi, dlatego mnie wywaliło po prostu kompletnie i nic z tego nie mam. No cóż, w każdym razie, to są sposoby, w jaki... To jest bardziej trik albo sposoby, jak możecie szybko sobie nazbierać paczki do magazynu i sprzedać je na premii, póki jeszcze na to jest premia, zwłaszcza że jeszcze mamy tylko na to i wyłącznie, tylko jest tylko i wyłącznie jeden pojazd do sprzedaży, więc bardzo łatwo można zrobić duże miliony na tym. No cóż, w każdym razie to byłoby na tyle, do następnego, cześć.